Dzień dobry kochani, witajcie! Paulita w kuchni wita. Wróciłam na razie do domu, jestem. Aczkolwiek nie myślcie sobie, że nie będę nagrywać filmików w plenerze. Jest e, cieplutko, więc tak naprawdę mogę siedzieć na swoim ogródku i gotować. Nie muszę się kisić w domu, bo w domu jest upał. Jak tam wam wakacje mijają? Piszcie, gdzie jesteście, co robicie, jakie macie plany, co gotujecie, bo w te upały to ciężko w ogóle wymyślić coś tak, żeby się nie narobić. Aczkolwiek jest mnóstwo przepisów, gdzie wrzucacie wszystko i się samo robi. Pamiętajcie, jeśli macie pytania dotyczące Thermomixa, jestem przedstawicielem, mogę Wam pomóc, odpowiedzieć. Piszcie, dzwońcie, pod filmikiem macie opis, dostęp do mnie. No i zaglądajcie oczywiście na, e, na filmiki moje na YouTubie, no i na Facebooku też mnie szukajcie, Paulita Wita. E, tam nieraz mówię, wstawiam takie krótkie filmiki, jak obrać ziemniaki, które dzisiaj na przykład e, spróbuję użyć w tym przepisie. Słuchajcie, leje się pot ze mnie, więc nie będę Was też tak męczyć. Dzisiaj zrobię schab duszony w sosie i pozdrawiam panią, która ten przepis e, prosiła. E, serdecznie pozdrawiam, przepis robimy. Starałam się jak najszybciej zrealizować to, to zlecenie, więc jest. Stopień trudności łatwy, czas przygotowania nasz piętnaście minut, całkowity czas pięćdziesiąt i z tego wychodzi nam cztery porcje. Słuchajcie, rozpoczynamy gotowanie. Plastry schabu lekko rozbić tłuczkiem. Ja już mam to rozbite, bo nie będę przy Was się tłukła. I teraz tak, rozbić tłuczkiem, doprawić. Tu mam mieszankę y, tych ziół, które tam są potrzebne. Już Wam czytam, co tu jest na, e, potrzebne, żebyście sobie też mogli zrobić taką mieszankę. Więc tak, jedna druga łyżeczki soli, jedna druga łyżeczki pieprzu, łyżeczka ziół prowansalskich, jedna druga łyżeczka czosnku granulowanego i jedna e, łyżeczka papryki słodkiej. I słuchajcie, to posypujemy nasz e, schab z każdej strony, możecie sobie ręką porozcierać. No i kotleciki lecą na patelnię. Więc słuchajcie, żeby nie było, ja sobie to posmaruję i zaraz pokażę Wam, co dalej, bo na patelni to tak naprawdę będzie szybko smażenie i wrzucamy na waromę, ale najpierw sobie obtoczę to i za chwilę Wam pokażę, jak się podsmaża i wrócimy dalej do Thermomixa. No i kochani, na mocno rozgrzaną patelnię wrzucamy mięsko. Słuchajcie, ja już tu z jednej strony e, przerzuciłam, bo to dosłownie to mięsko smażymy trzydzieści czterdzieści sekund z każdej strony i przekładamy na waromę. E, w przepisie jest co prawda, e, żeby wykorzystać to na tylko dolnej części waromy i to mięso może zachodzić na siebie, ale ja z racji tego, że oczywiście mam trochę więcej tych kotletów niż w przepisie, no to użyję sobie e, dwie części waromy, tak?
Więc ja sobie to spokojnie mięsko tu dosmażę i zaraz wracamy, będziemy już robić sosik. Ja tu jeszcze chwilkę, no niewiele mi zostało, no to zaraz do Was wracam. Kochani, mięsko mam podsmażone, tak jak Wam mówiłam, ja mam je na dwóch poziomach, tam pod spodem, ale nie otwieram, bo zaraz mi spłynie cały sok. Ale słuchajcie, odstawię jeszcze patelnia skwierczy. No więc tak, te kotlety. Właśnie o tyle tu dziwne jest, że nie podano ile wagi, więc jeżeli chcecie sprawdzić, sprawdzamy szczegóły przepisu i mamy między czterysta a czterysta pięćdziesiąt gramów schabu pokrojonego na jednocentymetrowe plasterki, po czym je, tak jak mówiłam, rozbijamy, obsypujemy i smażymy trzydzieści do czterdziestu sekund z każdej strony. Słuchajcie, obsmażone plastry schabu umieścić w dolnej części przystawki waromy, kawałki mięsa mogą na siebie na zachodzić, zamknąć i odstawić. I teraz tak, do naczynia wrzucamy e, osiemdziesiąt gramów e, cebuli pokrojonej w ćwiartki. No ja mam sto siedem. jeden, dwa ząbki czosnku. Zakładamy miarkę z pokrywą. Dalej trzy sekundy, obroty pięć, czyli rozdrabnianie. I dalej zgarniamy to kopystką. Słuchajcie, ja mam ziemniaki już obrane, ale jak chcecie się dowiedzieć, jak się obiera młode ziemniaki, to po pierwsze trzeba je namoczyć, a po drugie zapraszam na Facebooka. Jeśli nie macie Facebooka, piszcie, ja Wam przepis wyślę. Młode ziemniaczki naprawdę można obrać w Thermomixie. I teraz dalej. Do tego wlewamy trzydzieści gramów oleju rzepakowego. A robiliście już nową aktualizację? Czy ktoś z Was zauważył, czy coś się zmieniło? Jeśli tak, dajcie znać, bo ja nie zdradzam. Chciałabym widzieć, czy wiecie. Dalej, zakładamy miarkę z pokrywą. I tu będzie cztery minuty, sto dwadzieścia stopni, obroty jeden, duszenie. Ja w międzyczasie sobie już ziemniaczki przerzucę do koszyczka, bo tak naprawdę to zostało kilka kroków i to nam się będzie, y, ten schab robił na waromie. No i właśnie ja chcę spróbować z ziemniakami, bo schab jako schab już wiem, znam, ale nie wiem, czy mi się uda, y, na waromie zrobić ziemniaki, ponieważ tam pod spodem jest sos, a nie sama woda, ale dam troszeczkę wody i zobaczymy. Dobra, kochani, przekładam ziemniaki i widzimy się za cztery minuty. No i kochani, słyszycie, cebulka nam się już zrobiła z czosneczkiem. Uff, para leci, takie gorąco, a to ja jeszcze gotuję. Do tego dodajemy dwadzieścia gramów mąki pszennej. Muszę patrzeć tu, bo się skupiłam na tym, żeby na noże nie sypać. Zakładamy miarkę z pokrywą dalej. Znowu minuta, sto dwadzieścia stopni, obroty jeden. Kolejne duszenie, czyli to już będziemy sobie z mąką. Słuchajcie, ja w międzyczasie zdradzę Wam tajemnicę taką. E, dałam sobie te ziemniaczki. Ja je trochę posypuję solą, bo wiecie, ja jestem taka, że ja lubię sól. E, I posypuję je troszeczkę na wierzch, bo oczywiście woda, jeżeli gotujecie też same ziemniaki, wodę też możecie posolić, to jednak paruje, ale jak dla mnie, oczywiście ja to jestem, wiecie, zawsze mi soli brakuje, więc posypuję troszeczkę solą te ziemniaki też od góry, tak w międzyczasie wkładam do koszyczka. No i dobra, co my dalej będziemy robić? Już Wam w międzyczasie może przeczytam, czy są jakieś wskazówki. Nie ma, czyli, e, czyli jest dobrze. Już mamy schładzanie. Właśnie tutaj to schładzanie, jak zapewne zauważyliście, się troszeczkę czas przedłużył, ale będziemy dodawać musztardę, będziemy dodawać przyprawę, już pięć sekund tylko i będziemy dodawać wody. I ja właśnie tej wody dodam troszeczkę więcej. Tu mamy co prawda trzysta pięćdziesiąt, ja dodam trochę więcej, bo właśnie chcę ugotować te ziemniaki. Czekajcie, bo tak ja dzisiaj coś bardzo wakacyjnie. czterysta pięćdziesiąt dodam. No przy ziemniakach pięćset się daje. Dobra, pięćset dwadzieścia, bo trochę e, chcę te ziemniaki, żeby się ugotowały. Ja wiem, że ten sosik wtedy będzie e, mniej taki gęsty, ale ja go po prostu, on odparuje. Dalej. Jedna druga łyżeczka koncentratu. Dam trochę też więcej, bo mam więcej wody. I dwadzieścia gramów musztardy. Tu oczywiście musztardy dajecie sobie jaką chcecie. Minus cztery, no to jest dobrze. I słuchajcie, zakładamy miarkę z pokrywą. Ale ja, jak Wam mówiłam, ja wrzucę sobie te ziemniaki. No zobaczymy, eksperymenty ktoś musi przeprowadzać. Więc będę to ja. Zakładam miarkę. E... Aha, nie, bo to jeszcze pięć sekund będzie. Dobra, a to nic się nie stanie. pięć sekund, obroty pięć, czyli mieszanie tego sosu, żeby to się wszystko ładnie, składniki połączyły. Ale akurat w tym wypadku te ziemniaki mogą tam być, to się nic kompletnie nie stanie. I teraz zakładamy właśnie tą przystawkę Varomę. Aha, muszę ściągnąć miarkę oczywiście. Tak. Zakładam przystawkę Varomę. Tutaj moja lalunia będzie pilnować. A ja w międzyczasie sobie skoczę do sklepiku, bo postanowiłam, że jeszcze przecież musi być surówka. No i zakładamy to, mam trzydzieści minut, Varoma, obroty jeden. Więc słuchajcie, ja lecę szybko po jakieś fajne warzywka i się spotykamy za trzydzieści minut i powiem Wam, czy te ziemniaki się ugotowały, no bo to tak może być różnie, ale co, do zobaczenia. No kochani, wróciłam już szybko ze sklepu, akurat e, wszystko tu mi się zrobiło, e, tylko teraz tak, przygotowałam sobie jeszcze między innymi składniki, ale już Wam mówię, te trzydzieści minut e, minęło w tym czasie, sprawdzić, czy mięso jest już miękkie, więc ja sprawdzałam, ale widzę, że nie mam widelca. E, więc sprawdzam jeszcze raz, żeby Wam pokazać, że jest mięciutkie.
Zaraz Wam pokażę w ogóle nabija, bo to tak, to trzeba przełożyć. Na razie odstawię. Już Wam mówię, jak to wszystko zrobimy. Dwa kawałki odłożyłam. W razie jakbyście stwierdzili, że mięso nie jest miękkie, no patrzcie, pobrudziło się, jeśli nie, to możecie jeszcze ustawić na pięć minut Varoma obroty jeden, ale ja wiem, że jest miękkie. Zdjąć zamkniętą przystawkę Varomę, odstawić na talerz, aby mięso nie wystygło. I teraz robimy dalej, ale z-, nie wiem, czy pamiętacie, że ja mam tu jeszcze ziemniaczki. Więc ja te ziemniaczki sobie przesypuję. Ła, w sosiku się ugotowały. Mm. Przesypuję. One są gotowe. Odstawię sobie tylko ła, to. I teraz tak, do tego y, naczynia, które tu mamy, do tego sosiku dajemy sto dwadzieścia gramów miodu, bo to będzie taki fajny sosik. Czekajcie, no tak, dwadzieścia pięć, ale to nic, bo mam trochę więcej tego sosu. I tu mamy tak, między trzydzieści a trzydzieści pięć e, gramów śmietany kwaśnej. Ja dam trochę więcej, bo mówię, ja mam trochę więcej tego sosu. Ła. Dobra, żeby był troszeczkę bardziej gęsty. No i tak naprawdę zakładam pokrywę z miarką. trzy sekundy, obroty pięć. Odstawię sobie to tu. E, w międzyczasie, tak, ziemniaki, słuchajcie, mam gotowe. Mam już surówkę zrobioną, przepiękną, z sosem vinaigrette. Sos vinaigrette możecie sobie robić oczywiście wcześniej i dać do słoiczków. I tu mamy teraz tak, przełożyć to mięso na ten półmisek. O. A ja mam tu dwie warstwy. O, to na dole jest bardziej miękkie, to od razu trzeba przyznać. Ale nie chcę sobie tu nachlapać. Zaraz oczywiście wszystko Wam pokażę, ale mięciutkie jest mięso. Nie wzięłam sobie talerzyka oczywiście, bo po co? Jakaś po tych wakacjach jestem taka rozkojarzona, więc już wracam do Was. I teraz tak. E, to, po, to mięso polewamy tym sosikiem. Zobaczcie, nie wiem, czy to nie jest za rzadkie, bo ja zrobiłam takie y, trochę więcej tego mięsa, ale jest pyszne. Bo już czuję, już czuję ten zapach. Więc słuchajcie, ja sobie tak nałożę jedno mięsko. Tak. Nałożę sobie ziemniaczki, żeby Wam pokazać, że ziemniaczki w tym czasie też się zdążyły zrobić. No i surówkę to za chwilę. Więc kochani, próbujemy. Mięso muszę postawić, bo to jednak... Ale jest mięciutkie, patrzcie. Widelcem spokojnie można to mięso sobie przekroić i spróbować. Mmm.
Ziemniaczki też macie mięciutkie. Ale przepyszny obiadek. No sos powinien być według mnie troszeczkę bardziej gęsty. Więc jeżeli e, będziecie dodawać, to dodajcie więcej mąki. Ale danie pyszne. Jeszcze z tą suróweczką, słuchajcie. Mm. Naprawdę warto, warto zrobić. I to jest takie, ja wiem, że to jest podsmażone, więc to mięso nie jest takie suche, bo jednak to się zamknęło w sobie na te trzydzieści czterdzieści sekund, żeśmy podsmażyli. Dobra, kochani, lecę, bo już mi ślinka cieknie. Bo już jestem głodna. Pozdrawiam Was. Piszcie, co tam chcecie, żebyśmy robili. Teraz jest sezon na rabarbar, to może coś z rabarbarem? Nie wiem, na co macie jeszcze ochotę. Ja wiem, że listę jeszcze mam, ale tak zwanym międzyczasie może jakieś kolekcje nowe wskoczą. Więc będziemy mm, coś tam tworzyć. No bo Thermomix, pamiętacie, Thermomix nie może stać nieużywany. Nie pozwalam na to. A jak macie z tym problem, piszcie, dzwońcie do mnie, będziemy się motywować. To co? Trzymajcie się cieplutko. Uważajcie na siebie w czasie burzy. Pozdrawiam Was, buziaczki, do następnego razu. Pa!